Moi drodzy, przeżywamy dzisiaj uroczystość objawienia Pańskiego, zwyczajowo nazywana Świętem Trzech Króli. I wsłuchujemy się w Ewangelię według świętego Mateusza, w której mowa jest o pokłonie mędrców ze wschodu, którzy szli za gwiazdą. Tak się przez ten tydzień zastanawiałem, co takiego jest pięknego w tym fragmencie Ewangelii, czego jeszcze można, co jeszcze można byłoby poruszyć i co jeszcze mogłoby nas dotknąć, mnie też osobiście dotknąć w tym fragmencie Ewangelii. I powiem szczerze, że kiedy kilkakrotnie czytałem ten fragment, dostrzegłem pewną rzecz, której wcześniej nie udało mi się dostrzec, a mianowicie motyw drogi, który przemierzają mędrcy ze wschodu. Najpierw idą do manipulanta Heroda, a później udają się do Betlejem i wreszcie inną drogą wracają do swojego kraju. Otóż, moi drodzy, jak chrześcijaństwo istnieje już ponad dwa tysiące lat, tak każdy, każda epoka chrześcijaństwa, każda, każde pokolenie chrześcijan miało swoje problemy. My również swoje problemy mamy. Teraz jak sobie chodzę po kolędzie i tak sobie gaworzymy na tej kolędzie, Bóg zapłać wszystkim, którzy nas przyjęli, do tych, którzy jeszcze, do których jeszcze nie dotarliśmy, to na pewno to uczynimy. I tak sobie gaworzymy i mówimy o tym, co tak naprawdę dzisiaj nas dotyka. I dzisiaj, moi drodzy, szczerze mówiąc, najbardziej gdzieś dla nas, chrześcijan, pewnie dotkliwa jest pewnego rodzaju właśnie otaczająca nas manipulacja. Tak jak ta manipulacja Heroda. Herod próbował mędrcom ze wschodu wmówić, że chce złożyć również pokłon Zbawicielowi, chociaż dobrze wiedział, że tego pokłonu nie chciał złożyć, a tylko bał się o to, że Jezus <clears throat> może zagrozić mu, również może i politycznie. Stąd też ta jego obawa. I my również, moi drodzy, jesteśmy dzisiaj w takim właśnie obawie poddawani, to znaczy gdzieś dotykani różnego rodzaju manipulacją, różnego rodzaju poglądami, po to, żeby zniekształcić nasze myślenie. Zniekształcić nasze myślenie oczywiście o Bogu, o Kościele, o rzeczywistości nadprzyrodzonej. Po to, żebyśmy myśleli tak, jak chce świat. Żebyśmy myśleli tak, jak chce świat.
Mędrcy oczywiście postąpili dobrze, to znaczy poszli, pokłonili się Chrystusowi, a później inną drogą wrócili do kraju, z którego pochodzili. I ta inna droga to jest droga przemieniona przez Jezusa. Źródłem tej, tej ich drogi jest właśnie sam Jezus Chrystus. Nie manipulant Herod, ale Jezus Chrystus, prawdziwy Zbawiciel. Prawdziwy Zbawiciel. Jakiś czas temu usnułem takie pojęcie plastikowego chrześcijaństwa. Moi drodzy, plastikowe chrześcijaństwo polega na tym, jak dobrze wiemy, plastik jest dość nietrwałym tworzywem. Jakbyśmy plastik włożyli w ogień, to zacznie się deformować do takiego stopnia, że w pewnym momencie nawet już nie znamy jego pierwotnego kształtu. I dzisiaj no właśnie w taki sposób często jesteśmy poddawani temu, co gdzieś próbuje nas zdeformować, tak żebyśmy stracili kształt chrześcijaństwa, a ostatecznie, żeby to chrześcijaństwo unicestwić. Dlatego nie potrzeba nam chrześcijaństwa plastikowego, które daje się wpływom manipulatorskim, ale potrzebujemy chrześcijaństwa tytanowego, które nie ruszy niczego, które nie zostanie ruszone przez nic. I dzisiaj, kiedy patrzymy na mędrców ze wschodu, to rzeczywiście widzimy tytanowych ludzi, którzy nie dali się poddać manipulacji. Kiedy chodzę po kolędzie i rozmawiam z wami, to widzę, widzę właśnie tytanowych chrześcijan i serce rośnie przy każdy, w każdym mieszkaniu. Naprawdę. I nie mówię tego teraz, żeby się tutaj jakoś podlizać. Bo rzeczywiście ym, właśnie potrzeba nam tego, abyśmy nie poddawali się tej manipulacji, abyśmy nie wchodzili w te dyskusje różne, na różnych przestrzeniach, abyśmy wiedzieli, że źródłem naszej drogi, innej drogi niż drogi, która jest światową, jest sam Jezus Chrystus. I tego nam wszystkim życzę.